Targi stały się taką tradycją miłą w naszym mieście, tak dobrze przyje-, przyjmowaną i przez mieszkańców, i przez gości przyjeżdżających tutaj. Tak więc wracamy, wracamy do tej atmosfery przedświątecznej i, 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 i zapraszamy. Właśnie dzisiaj uroczyście otworzyliśmy jarmark bożonarodzeniowy. I chcemy, żeby to miejsce było takim miejscem, miejscem spotkań, tak? Spotkań mieszkańców w tym okresie przedświątecznym, może trochę zabieganym, ale jednak prosimy tutaj, żeby się trochę chwilę zatrzymać i odwiedzić nasze targi. Jest po co, bo każdy dla siebie znajdzie coś, coś dobrego i smacznego albo kupi prezent. Mamy też atrakcje dla milusi-, milusińskich, ponieważ jak zawsze przyjechały do nas, co zawsze goszczą u nas na, przy takich wielkich wydarzeniach, najpiękniejsze zwierzęta <laughs> świata, alpaki. Więc dla milusińskich na pewno tu będzie duża atrakcja odwiedzić zwierzątka. Jutro przyjeżdżają owieczki, a w przyszłym tygodniu dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego grudnia, czyli środa, czwartek, zapraszamy, bo przyjeżdża prawdziwy Mikołaj na saniach z reniferami. Tak więc naprawdę tutaj będzie moc atrakcji. Zapraszamy serdecznie. Mamy bardzo wielu handlujących, którzy czekają na Państwa. Tak więc cieszmy się tym okresem przedświątecznym i życzę wszystkim zdrowia i dobrych, dobrych, miłych świąt, ale jeszcze przed świętami zróbcie tutaj <laughs> zakupy z nami. Zaprosiliśmy tak lubiane przez wszystkich food trucki. I firma Żarciowozy serwuje tutaj pyszne rzeczy, bo może nie z takiej może kuchni świątecznej naszej polskiej, ale mamy tybetańskie pierożki. Przed świętami można. Mamy tutaj też dużo słodkości i kołacze, i różne inne, i owoce w czekoladzie. Tak więc dużo, dużo można rzeczy jeszcze pokosztować przed naszymi kapustkami i rybkami. Ale mamy też super stoisko, zapraszamy, po raz pierwszy z nami jest taka zagroda z Mizernej, gdzie można naprawdę kupić bardzo dużo wyrobów rybnych, tak więc pasztet pyszny próbowałam, z pstrąga, wędzone pstrągi i też inne rybki. Tak więc dużo różnych takiej, takiego garmażu rybnego, czego jeszcze nie było u nas w Nowym Targu i nie, nie do kupienia gdzie indziej. Tak więc serdecznie, serdecznie zapraszamy tu do nas na rynek.
Śnieg, pierwsza Gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie.